Czy wiecie, że podróżowanie przyczepą kempingową może otworzyć przed Wami nowe możliwości wakacyjne? Wiele osób zastanawia się nad tym, czy przyczepa nie jest za długa, jakie prawo jazdy potrzebuję, jak zaparkuję z tym zestawem, jaki pojazd mogę ciągnąć. W tym odcinku rozwieję Wasze wątpliwości, odpowiem na te pytania, doradzę, powiem, z jakimi kosztami możecie się spotkać oraz jak za to wszystko się zabrać. KoKo Kamper, wszystko o wynajmie kamperów i przyczep kempingowych, doradztwo, serwis, wynajmy długoterminowe, wynajmy B2B. Ja nazywam się Jakub Kocjan, jestem współwłaścicielem KoKo Kamper. Pewnie wielu z Was zastanawia się, jakie formalności należy spełnić przed wypożyczeniem przyczepy kempingowej. Prawo jazdy. To jest pierwsza wątpliwość, z którą mierzy się wiele osób, które zamierza wypożyczyć przyczepę kempingową. Czy potrzebuję specjalnego prawa jazdy, czy wystarczy mi prawo jazdy kategorii B? I tutaj można odpowiedzieć na dwa sposoby. Na pewno mogę Tobie doradzić szkołę w Warszawie, która nazywa się Elmol, w której sam zrobiłem swoje prawo jazdy. Druga rzecz, pamiętaj, że kategoria E do B to tylko 15 godzin jazdy bez egzaminu teoretycznego, czyli w 2 tygodnie jesteś w stanie uzyskać dodatkowe uprawnienia. Odpowiadając na to, czy prawo jazdy jest Tobie potrzebne, spójrzmy do Twojego dowodu rejestracyjnego i porozmawiajmy o DMC, czyli o dopuszczalnej masie całkowitej pojazdu, jak i zespołu pojazdów. Jak to sprawdzić w dowodzie rejestracyjnym? Zapraszam. W fizycznym dowodzie rejestracyjnym w rubryce O1 możecie sprawdzić dopuszczalną masę całkowitą przyczepy nie tylko kempingowej, jaką możecie ciągnąć swoim pojazdem. Ta wartość nie może zostać przez Was przekroczona podczas wynajmu przyczepy kempingowej. Zapraszam Was do obliczeń, abyście mogli samodzielnie stwierdzić, jakie uprawnienia potrzebujecie do ciągnięcia konkretnych przyczep. Prawo jazdy kategorii B. Dopuszczalna masa całkowita zestawu pojazdów wynosi 3,5 tony i liczymy to w taki sposób, że bierzemy dopuszczalną masę całkowitą pojazdu, odejmujemy ją od 3,5 tony i w ten sposób wychodzi nam wynik, jaką przyczepę możemy ciągnąć na to prawo jazdy. Oczywiście mówimy o przyczepie z hamulcem. Jeżeli nasz samochód ma DMC 2100 kg, to wychodzi, że możemy maksymalnie pociągnąć ze sobą przyczepę 1400 kg. Zachęcam Ciebie do zrobienia wyższych uprawnień po to, aby mieć większą pewność i doświadczenie w ciągnięciu takiego zestawu, który nieczęsto będzie przekraczał 12 metrów. Należy zwrócić tutaj szczególną uwagę, że na kategorię B możemy ciągnąć też zestaw, który będzie przekraczał 3,5 tony. Będzie to przykładowo kamper do 3,5 tony plus przyczepa lekka do 750 kg. W tym wypadku nie są potrzebne nam dodatkowe uprawnienie, ale pamiętaj, będziesz musiał płacić opłaty drogowe. Prawo jazdy kategorii B96. Jest to prawo jazdy, które możemy zdobyć poprzez sam egzamin bez kursu, jak w przypadku kategorii E do B. Jest to prawo jazdy, które uprawnia nas do ciągnięcia zespołu pojazdów o DMC 4250 kg.
Obliczenia dokonujemy w taki sam sposób jak w przypadku kategorii B, tylko na początku dajemy 4250 kg, od tego odejmujemy przykładowo pojazd, DMC pojazdu 2100 kg, dzięki czemu zyskujemy możliwość ciągnięcia przyczepy do 2150 kg. Tylko ważna kwestia. Pamiętaj o tym, że przyczepa kempingowa nie może mieć wyższego DMC niż to, które jest wskazane w dowodzie rejestracyjnym oraz pojazd holujący. Prawo jazdy E do B daje nam możliwość prowadzenia zespołu pojazdów do 7 ton, co możemy łatwo przeliczyć, że holownik może mieć 3500 kg, jak i sama przyczepa. Daje to bardzo duże możliwości podróżowania oraz zwiększa wachlarz przyczep, które możesz wynająć. Dopowiadając, DMC swojego pojazdu znajdziesz w rubryce F2 i stanowi tak naprawdę kluczową informację do wcześniej wymienionych obliczeń. Jeżeli wybierasz się na wakacje swoim pojazdem lub wypożyczonym pojazdem z hakiem, to zachęcam Ciebie do sprawdzenia, ilopinowe masz gniazdo, czy 7 czy 13, żeby zabrać odpowiednią przejściówkę oraz do sprawdzenia sprawności takiego gniazda, chociażby na stacji kontroli pojazdów. Dlaczego warto wynająć przyczepę kempingową? I tak naprawdę podstawową rzeczą, którą warto rozważyć przy wynajmie przyczepy kempingowej, to to, czy stawiamy na wolność i możliwość zwiedzania na miejscu poprzez poruszanie się własnym pojazdem, czy chcemy się poruszać komunikacją miejską, zostawiając to w przypadku kampera. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jeżeli dojedziemy przyczepą kempingową, zestawem z przyczepą kempingową na pole kempingowe, zostawimy przyczepę, to mamy swój pojazd w postaci samochodu do tego, aby udać się w różne miejsca i zwiedzać. Jeżeli już zdecydowałeś się na przyczepę kempingową, czy masz uprawnienia lub ich nie masz, to tak naprawdę zachęcam Ciebie do sprawdzenia do modeli naszych przyczep kempingowych, które mamy w wypożyczalni, ponieważ mamy przyczepy lekkie do 1000 kg DMC, aż po 1600 kg DMC, więc tak naprawdę jesteśmy w stanie odpowiedzieć na potrzeby właścicieli samochodów elektrycznych, mniejszych samochodów z mniejszym uciągiem, jak i tych osób, które posiadają odpowiednie uprawnienia. Więc zapraszam Cię na naszą stronę, zobacz wszystkie modele. Jak już wybrałeś odpowiednią przyczepę, to samodzielnie możesz sprawdzić dostępność jej w zakładce rezerwacje, kalendarze przyczep. Jeżeli przyczepa jest dostępna, nic nie stoi na przeszkodzie. Kliknij formularz rezerwacyjny, wypełnij odpowiednie dane osobowe, jak i terminy. My w ciągu 2 godzin bazowo, maksymalnie w 24 godziny, prześlemy Tobie wycenę wraz z odpowiednimi opcjami dodatkowymi, po to, by dopełnić formalności związanych z rezerwacją. Zapewniam Cię, że przed wyjazdem sprawdzamy stan techniczny naszych pojazdów, a przed wyjazdem zostaniesz odpowiednio przeszkolony z tego, jak taki pojazd użytkować, z czego się możesz spodziewać. Również sprawdzimy, czy po podłączeniu przyczepy do Twojego pojazdu wszystkie światła są sprawne, bo wiemy, że to jest kluczowe dla bezpieczeństwa Twojej podróży. Mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi tak naprawdę wiecie więcej na temat podróży z przyczepą kempingową.
Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj nasz kanał po to, by być na bieżąco z tematyką związaną z karawaningiem, z inspiracjami i z tym, jakie pojazdy można u nas wynająć. W przypadku kampera jesteśmy tym ograniczeni, że za każdym razem musimy zabrać. Właśnie coś pomieszałem.
Musimy za każdym razem zabrać swój dom ze sobą.
Ale pytanie, czy w ogóle mówić o kamperze, jak to jest odcinek o przyczepach, nie?